Oto letnia rezydencja Jana Klemensa Branickiego. Pałacyk wybudowany kilkanaście kilometrów od Białegostoku w Choroszczy. Pierwotnie powstał tu jednopiętrowy pałacyk, ale ze względu na podmokłe grunta przetrwał jedynie 20 parę lat. Branicki kazał go rozebrać i w to miejsce po osuszeniu gruntów wystawił nowy, niemal identyczny. Zajrzyjcie do jego wnętrza.
Sala z widokiem na ogród była pomieszczeniem przeznaczonym głównie do tańców. Lewa strona pałacyku należała do hetmana. Jego apartament był urządzony dosyć surowo. Tu dominowały ozdoby z brązu, powtarzał się motyw koni. Prawą część pałacyku zajmował apartament Izabeli, zdobiony złoconą sztukaterią, licznymi zwierciadłami, chińską porcelaną, lalkami czy wspaniałymi zegarami.
Zwróćcie uwagę na portret Izabeli Branickiej, a właściwie na jej suknię. To typ sukni typowo śniadaniowej. W takim stroju Izabela Branicka nie mogła wyjść poza pałac i mogła go nosić jedynie w obecności najbliższych. Dlaczego? Bo dawniej uważano, że kobieta w takiej sukni jest ubrana niekompletnie, ponieważ pod spódnicą brakowało tak zwanej rogówki, czyli tego stelaża, który poszerzał strój. Przez to, że go nie było, tkanina opadała na nogi kobiety, tym samym podkreślając ich kształt. Pałacyk bardzo szybko okazał się za ciasny. Branicki postanowił więc dobudować na początku dwa niewielkie pawilony, a później dwie okazałe oficyny. Jedną gościnną, drugą kuchenną. I ta druga interesuje mnie najbardziej. Znajdowała się po tej stronie pałacu. Choć nie mogę jej teraz zobaczyć, to wiem, że w jej wnętrzach była wielka jadalnia, do której prowadziła paradna sień. Na górze była mniejsza jadalnia dla służby i pokoje, takie izby mieszkalne dla służby, która tutaj była i tej, która tutaj przyjeżdżała. Na górze była też cukiernia. Ogólnie w oficynie były dwie kuchnie. Jedna z dużym paleniskiem przedzielonym na pół. W jednej części przygotowywano potrawy na patelniach, w drugiej zaś można było ustawić rożen. Druga kuchnia to już piece.
Obok kuchni była piekarnia i spiżarnia, gdzie wisiało mnóstwo kołków na rozwieszanie mięsiwa, no i nie mogło zabraknąć tutaj pieńka do rąbania. O tym, że oliwę, nabiał czy ocet winny przechowywano w piwnicach, już Wam mówiłam. Ale każda rezydencja miała swoją lodownię. W Białymstoku lodownia usytuowana była w Zwierzyńcu, a w Choroszczy pod jedną z parkowych altanek. Do takiej konserwacji najlepszy był lód marcowy, ale na wypadek, gdyby przedwiośnie okazało się ciepłe, lód gromadzono już wcześniej. I wtedy latem w takich lodowniach przechowywano mięso, ryby, nabiał. Tutaj chłodzono galarety, desery, ale też w specjalnych rynienkach mrożono słodzone soki owocowe. Cukier w XVIII wieku stał się nieodłącznym elementem tak zwanej słodyczy oświecenia, czyli stylu życia, w którym ceniono delikatną w doznaniach i subtelną przyjemność. I na taką przyjemność ja sobie teraz pozwolę, ale najpierw muszę ją przygotować. Zapraszam Was do części kulinarnej. W ostatnim odcinku Branicki od kuchni przygotuję coś na słodko. Będą to biszkopty z czekoladą, czyli po prostu biszkopty z czekoladą. Będę do tego potrzebowała 4 jaj. Jaja rozbijam i oddzielam białka od żółtek. Żółtka trafiają do misy miksera. Białka przeleję sobie do większej miski, będzie mi łatwiej z nich korzystać. Żółtka są w misie miksera, dodaję do nich cukier. 6 uncyi cukru. Ja już wszystko mam tutaj odmierzone, więc to jest tyle, moi drodzy, 6 uncyi, około 170 gram. Ale dokładne proporcje znajdziecie w opisie filmu. Ja tak troszeczkę stopniowo ten cukier dodam. O, niech on się ubija. 6 uncyi cukru ubija się z 4 żółtkami. Właściwie ubija się, ukręca się na taką pianę. I teraz do misy miksera trafia bardzo ważny składnik, czyli zimna, starta czekolada. 1,5 uncyi. Trzymałam ją cały czas w lodówce, żeby mi się po prostu nie roztopiła. Powolutku dosypuję ją do utartych jaj.
I tak chwilę ucieram. Z żółtek powstaje już gęsta, gęsta masa. I teraz mam chwilę, by przygotować pianę z białek. Dam żółtkom odpocząć i teraz użyję mojego pradawnego miksera. Do gęstej masy z żółtek trafia ubita piana z białek. I delikatnie transportuję ubite białka do misy miksera. Pachnie czekoladą. To dobry znak. Powolutku niech się składniki mieszają, a ja przygotowuję mąkę. Mąkę będę musiała oczywiście przesiać 6 uncyi. Pomogę sobie jednak troszeczkę łyżeczką. Delikatnie mieszam od dna. O, super. Do tego wrzucę mąkę. Delikatnie ją przesieję. Tak, żeby nam specjalnie ta masa nie opadła. Więc okrężne ruchy. Lepiej by było zrobić to taką rózgą do rozbijania jaj. Ale powiem Wam szczerze, że po ostatnim nagrywaniu w plenerze moja rózga gdzieś zaginęła w akcji, a drugiej zapomniałam. I teraz bardzo ważny element, czyli powinnam według przepisu z XVIII wieku przygotować z papieru tak zwane tubki. Wysokie na palec, o, jeszcze mam czekoladę na palcu. Wysokie na palec i szerokie na palec, ale w związku z tym, że mamy XXI wiek i nie muszę kręcić tubek z papieru, wykorzystam takie oto znane wszystkim papierowe foremki na babeczki. Ok. Proszę, masa gotowa, idealna. I teraz po takiej konkretnej łyżce do każdej foremki. Biszkopty są przygotowane i teraz wyruszam z nimi w podróż do pałacu, bo tam jest piekarnik nagrzany do 180 stopni i 20 minut im wystarczy. Do zobaczenia za 20 minut.
Kto ma bystre oko, zauważył, że chodzę na bosaka, ale trawa jest taka przyjemna i fajna, że nie mogłam po prostu się oprzeć. Wracając do biszkopcików, są gotowe. Biszkopciki przełożę na talerz, żeby było bardziej elegancko i za chwilę spróbuję. Ponieważ robię je nie pierwszy raz, to wiem, że teraz są mięciutkie, ale jak trochę poleżą, będą twarde. Ale nic nie szkodzi, ponieważ te biszkopciki mają specjalne przeznaczenie. To są biszkopty do likieru. Mam tu likier, moi drodzy, zobaczcie, jaki piękny. Pachnie. Tylko jest mały problem. Ja alkoholu nie piję, więc nie spróbuję ich z likierem, ale zobaczę, jak mi się tutaj udało je upiec. O, wyglądają bardzo ładnie, zobaczcie. O, taki mają kształt. Super. Pachną. Rewelka. Kurczę, chcę się zamoczyć. Po prostu zamoczę i sprawdzę, jak to zapachowo. Słuchajcie, te zapachy się fajnie przenikają. Odkładam, a ja próbuję w wersji dziecięcej. Delikatne doznania słodyczy oświecenia. Powiedziałabym, że w przypadku tych biszkopcików są dosyć intensywne. Cukru jest dużo. Podejrzewam, że gdybyście zrobili w domu z połową porcji tego cukru, też byłoby dobrze. No, ale takie były czasy. Sprawdzę sobie jeszcze jeden, jak wygląda. Super. Słuchajcie, do likieru na pewno idealne. Ale dobre są też i do gorzkiej herbaty, i też takie jedzone samodzielnie. Moje dzieci to już wypróbowały i powiedziały: mamo, to jest pyszne. A ja im wierzę, bo jest słodkie. Więc mówię, jeżeli spróbujecie zrobić ten sam przepis z połową porcji cukru, też będzie w porządku. Ale może spróbujcie tak, jak to było w XVIII wieku, żeby się poczuć, przenieść w czasie. Warto.
Moja przygoda z programem Branicki od kuchni dobiegła końca. Podczas pracy nad tą serią zaprzyjaźniłam się z hetmanem, polubiłam go, a smaki XVIII-wiecznych potraw przenosiły mnie w czasie. Pora teraz na powrót do współczesności, by zacząć poszukiwać inspiracji kulinarnych w innych epokach. Bo ja zawsze gotuję z historią.
Jaja rozbijam i oddzielam białka od żółtek. Kurde. Przerwa, jeszcze przerwa. Się nie mogę z tym mikserem zgrać. Subtelne doznania słodyczy oświecenia są dosyć... Doznania te są dosyć intensywne.